Dzień dobry, witamy wszystkich kibiców. Dzisiaj Państwa i naszym gościem jest trener Wisłoka Strzyżów Rafał Rudny. Witamy, trenerze. Mamy do trenera kilka pytań. Trenerze, <clears throat> gratulujemy tak świetnego wyniku w rundzie jesiennej. Czy mógłby trener podsumować krótko całą rundę?
Runda jak najbardziej na plus, ale każdy zdaje sobie z tego sprawę, że to dopiero początek ciężkiej pracy, które właśnie przez tą ciężką pracę owocuje ten dobry wynik. Myślę, że 6 punktów straconych w całej rundzie to jak najbardziej na plus. Ja jestem zadowolony. Wiadomo, że pewny niedosyt jest. Można było zdobyć komplet, bo był w zasięgu, no ale jestem zadowolony. 6 punktów przeciwnicy urwali. Jestem bardzo zadowolony z rundy.
Było kilka ciekawych, interesujących meczy. Mecz, z którym przeciwnikiem był według trenera najtrudniejszy i dlaczego?
To znaczy, myślę, że we wszystkich meczach, które żeśmy grali z przeciwnikami, myśmy byli tą stroną dominującą. Jedynie myślę, że te mecze z Trzebowniskiem i z Nienadówką, gdzie straciliśmy dwie bramki, pierwsze dwie bramki, to wiadomo, że w pośpiechu ta gra jest troszkę chaotyczna, ale pozbieraliśmy się i wyciągnęliśmy te wyniki na pozytyw. No ale tak jak mówię, no, myśmy byli stroną dominującą w każdym z tych meczów.
Były te trudniejsze mecze, a z kim poszło łatwiej, niż trener przypuszczał? Czy były takie mecze łatwe? W cudzysłowie.
No myślę, że Piast Nowa Wieś. Wygraliśmy tu u siebie 5-1. No jakby nie było, jest to trzecia drużyna. Trenerem jest mój kolega i tak stwierdziliśmy, że to najmniejszy wymiar kary, który otrzymali tutaj w Strzyżowie 5-1 wynik. No i myślę, że ten.
Ciężar zdobywania bramek w naszej drużynie rozłożył się w tej rundzie aż na 13 zawodników. Czy zdaniem trenera to świadczy o silnej i wyrównanej kadrze Wisłoka?
Tak, to jest nasza siła. To jest nasza siła, o którą zabiegamy od dłuższego czasu już. Ta różnorodność kadry i wszechstronność kadry to jest nasza siła i myślę, że to będzie dalej będziemy brnąć w tym kierunku, żeby tych zawodników jak najbardziej, jak najwięcej strzelało tych bramek i tych bramek, żeby było jak najwięcej. 57 zdobytych, myślę, że jest ok.
W rundzie następnej, w rundzie wiosennej będziemy chcieli strzelić więcej i tych strzelców, żeby było jeszcze więcej.
Niebiesko-biało-czerwoni znajdują się na szczycie tabeli A-klasy z 10-punktową przewagą nad drużyną z trzeciego miejsca. Czy można powiedzieć, że wszystko idzie zgodnie z planem?
No tak jak powiedziałem na początku, no, zgodnie z planem idzie. No, 10 punktów przewagi to jest żaden wykładnik. Myślę, że zasługujemy na grę w wyższej lidze i chcemy to potwierdzić. To jest dopiero początek pracy. Nie patrzymy, co się dzieje za nami, tylko każdy mecz jest ważny i tak dalej będziemy postępować, tak dalej będziemy próbować zdobywać punkty jak najwięcej. Nie patrzeć się za nami, co się dzieje.
Wisłok na dzień dzisiejszy ma 22-osobową kadrę ze średnią wieku 20,9, czyli praktycznie 21 lat. Robi to dosyć duże wrażenie, bo jest ta średnia naprawdę niska. Czy na boisku było widać różnicę wieku w meczach z innymi zespołami? Jeśli tak, to na korzyść czy wręcz przeciwnie, jak trener sądzi?
No jest ta kadra młoda u nas, bardzo młoda, no ale to nie świadczy o tym, że jest słabsza czy mniej doświadczona. Znaczy doświadczona oczywiście pewnie jest, bo w tych niektórych drużynach dużo tych chłopaków doświadczonych już z doświadczeniem ligowym, ale to nie świadczy o tym, że byli lepsi. Tak jak mówiłem w pierwszym pytaniu, dominowaliśmy w każdym meczu i to wcale nie jest wykładnikiem tego, że starsi zawodnicy dają jakość, prawda? U nas młodość, na tym stawiamy, na to stawiamy i dalej będzie to preferowane.
Dominik Wilk zakończył rundę z 9 trafieniami. Sebastian Złotek z 5, Michał Wasilewski 4 i Fabian Bober z 3. Można powiedzieć, stwierdzić też, że były to udane wzmocnienia naszej drużyny. Co trener sądzi, zgodzi się z tym?
Tak, oczywiście. No to tylko świadczy o tym, że te wszystkie nasze ruchy transferowe były trafione w punkt, w cel.
<clears throat> Za nami okres meczów ligowych, ale drużyna ciągle pozostaje w treningu. Czy mógłby trener opowiedzieć o planach dotyczących przygotowań do rundy wiosennej oraz jak długo jeszcze będziecie trenować?
Trenujemy do 18 grudnia, później mamy przerwę świąteczną. Startujemy już 11 stycznia w tym pierwszym tygodniu. To jest drugi tydzień ferii, zdaje się. Przeprowadzimy mini obóz dochodzeniowy w wersji light, czyli około 10 treningów w tygodniu. Tak to zaplanowałem. No i później przejdziemy w tryb czterodniowy w tygodniu, prawda? Plus sparingi.
Właściwie a ile tych sparingów trener przewiduje?
Około 9 sparingów.
Czy już wiadomo może, z jakimi drużynami rozegramy te sparingi?
Tak, no Są to drużyny z czwartej ligi, z piątej ligi i dwie z A-klasy, także jest to różnorodność, tak.
Czy... Czyli dosyć mocne drużyny.
Tak, w to celowałem.
Wiemy, że z drużyną trenuje kilku testowanych zawodników. Czy można się spodziewać jakichś wielkich zmian w kadrze, czy też wzmocnień?
Znaczy wielkich zmian w kadrze na pewno nie. Podejrzewam, że dwie, trzy osoby, te najsłabsze zostaną wymienione na najbardziej wartościowych zawodników, którzy przyniosą, też bardzo młodych, ale którzy przyniosą pewnie też nowy powiew wiatru, że tak powiem, w tą drużynę i będziemy się dalej rozwijać. Na pewno te wzmocnienia będą, wzmocnienia, które będą, one jeszcze obniżą nasz średnią wieku, naszą średnią wieku. Także stawiamy na młodzież i to jest dla nas najważniejsze.
Nadal stawiamy na młodzież. Dziękujemy trenerze za wywiad. Na koniec jeszcze raz gratulujemy wyniku, bo naprawdę runda rewelacyjna. I życzymy powodzenia w najbliższych tygodniach i treningach i wesołych świąt.
Jeszcze raz powtarzam, że to jest dopiero początek pracy, ale dziękuję bardzo i tak samo wzajemnie. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy bardzo za wywiad i do usłyszenia, do zobaczenia już na ligowych boiskach. Miejmy nadzieję, że z kibicami.
Dziękuję.